Na początku rozwieję zamieszanie związane z pojawieniem się goblinów, potem omówię event, a na końcu zdradzę taktykę, która może przynieść zaskakująco dobre efekty. Loot Goblin Festival trwa od dwudziestego czwartego do trzydziestego kwietnia. I jeśli zagracie mądrze, może być jednym z bardziej opłacalnych eventów w grze. Na ten moment gobliny pojawiają się jak w Korei, osiem razy dziennie o pełnej godzinie między szesnastą a dwudziestą trzecią czasu U T C, czyli u nas od osiemnastej do pierwszej w nocy. Ale to może się zmienić. Amazon zapowiada, że gobliny mają pojawiać się co trzy godziny. Prawdopodobnie będą pojawiać się przez całą dobę co trzy godziny, licząc od osiemnastej naszego czasu. Sugeruję śledzić komunikaty Amazonu, Discord, Twitter, może wreszcie dadzą jakąś konkretną rozpiskę. Ale teraz konkrety, to co wiemy na pewno. Pojawianie goblinów zapowiada systemowa wiadomość i komunikat na czacie. Od tej chwili gobliny będą się pojawiać przez piętnaście minut. Ale jeśli ich nikt nie zabije, zostaną na mapie aż trzydzieści minut. Mogą pojawiać się niemal wszędzie, poza miastami, na otwartych mapach i w open dungach. Wystarczy jeden cios, żeby dostać skrzynkę. Powtórzę, jeden cios. W grze pojawią się dwa typy goblinów. Normalny, pięćset tysięcy H P, drop niebieska skrzynka, respi się przez pełne piętnaście minut. Szef, dziewięć i sześć dziesiątych miliona H P, drop fioletowe skrzynki. Respi się raz na region podczas całego okienka tych piętnastu minut. Uwaga, drop jest limitowany. Zwykły goblin maksymalnie trzydziestu graczy może otrzymać drop. Szef maksymalnie stu graczy. Dlatego warto polować na mniej zaludnionych mapach. I teraz najciekawsze. Drop zaskakuje. Można trafić elementy setów z field bossów i area bossów. Ceny na rynku poleciały w dół, nawet o sześćdziesiąt procent. Jeśli planujesz coś kupić, to może być idealny moment. A teraz to, na co pewnie wielu z Was czekało. Taktyka. Jak wyciągnąć z tego eventu jak najwięcej skrzynek. Po pierwsze, zapomnij o solo. Party to podstawa. Z tego co obserwuję, gracze stosują dwie główne strategie. Pierwsza, na starcie eventu rozbiegają się po mapie, szukają szefa, zabijają go, a potem zostają i polują na zwykłe gobliny. Tutaj najlepiej sprawdzają się małe i przejrzyste mapy, po których łatwo się przemieszczać. Druga opcja. Zabijacie szefa i zamiast zostać, teleport i lecicie na kolejną mapę. Dzięki temu macie szansę na więcej fioletowych skrzynek, a co za tym idzie, więcej złota i lepszy gear. Jak wspominałem na początku, z tymi goblinami to na razie jeden wielki chaos. W chwili nagrania tego materiału brak oficjalnego potwierdzenia od Amazonu co do godzin i częstotliwości pojawiania się goblinów. Dlatego polecam śledzić oficjalnego Discorda i Twittera. A jeśli sami coś odkryjecie, koniecznie napiszcie w komentarzu. Powodzenia, niech goblin będzie z wami. Good luck, have fun, G G.